Będąc młodą lekarką, która właśnie odkurzała miotełką niecenzuralną część ciała, wiszącą nad medycznym biurkiem, wszedł raz do mnie pacjent już na pierwszy rzut oka bez obuwia.
Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
A cóż to wisi za pormonografia?
To nie jest pornografia, tylko plakat artystyczny. Primo, będąc młodzieżą, <laughs> lubię plakaty. Segundo, sponsorował go mój minister zdrowia, więc muszę się wywiązać.
Rozumiem.
A teraz ja się zrewanżuję pytaniem. Czy pan prezydent puścił pana w skarpetkach?
Prymo nie mógł mię puścić, bo mu władza ustawodawcza zabiera prerogatywy. Sekundo, przyszłem w skarpetkach, bo mię się obiera duży paluch u nogi i niemożebnie boli.
No, tośmy sobie wszystko wyjaśnili. Proszę się położyć na leżance i unaocznić mię schorzenie.
Z miłą chęcią.
Gdy pacjent zezuł się ze skarpetek, stwierdziłam paluch obrany aż do przesady. Szybko pobrałam za plecza skalpel, chlasłam na odlew, zerwałam paznokcia, wyłyżeczkowałam cały akcydens i zdezynsekowałam nadmanganianem. Psz! Już po wszystkim.
Ach, czuję, że odżywam.
A jak się pan tego nabawił?
Zacięłem się przy pedikir i musiałem zapaskudzić.
No właśnie, pielęgnacja nóg przybliża nas wprawdzie do Europy, ale trzeba uważać, wda się gronkowiec złocisty albo inna zaraza, potem gangren i zejście. Każden organ obieralny może zainfekcjonować cały organizm.
Będę się posiadał na baczności, a Sejm?
Co Sejm?
No jako organ obieralny nie może na ten przykład zainfekcjonować, dajmy na to, organizm państwowy?
Ho, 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 widzę, że pan metamforysta. Pewnie, że może.
Gronkowcem?
Raz gronkowcem, raz ustawą, raz indolklencją, a raz znowuż pod komisją.
Jaka na to terapia?
Terapia, proszę pana, to już przy następnych wyborach.
No to dziękuję stukrotnie za obdukcję. Rewanżuję się mimochodem na parapecie i na przyszłość będę uważał. I przy wyborach, i przy pedikir. Żegnam wylewnie.
Gdy pacjent oddalał się po gumnie, pomyślałam, jakie to teraz społeczeństwo wyrobione politycznie. Od razu mu się nasuwa analogia. Po czym dokończyłam odkurzać wiadomy plakat, bo coś na niego prysło. Do usłyszenia.